Cześć, z tej strony Kamil z firmy Arkam Cars, a w dzisiejszym odcinku Mercedes A-klasa ze Stanów Zjednoczonych. Tak, nie przesłyszeliście się, jest to Mercedes A-klasa sprowadzony ze Stanów Zjednoczonych. Jest to pierwszy egzemplarz wypuszczony na rynku w USA czy też Kanadzie. W tym przypadku mamy do czynienia z Mercedesem A-klasą w nadwoziu sedan. Na rynku w Europie występuje jeszcze ten sam samochód w wersji hatchback. Oznaczenie serii V177, hatchback W177. Prezentowany egzemplarz posiada jednostkę dwulitrową, dokładnie to benzynę. Jeśli chodzi o ciekawostkę, samochód na aukcji widniał jako samochód z napędem na przód, jednakże po sprawdzeniu pojazdów w raporcie Carfax okazało się, że samochód posiada napęd na 4 koła. Można było się tego też domyślić, ponieważ na klapie bagażnika widniało oznaczenie 4matic, ale dla upewnienia sprawdziliśmy to. Jeśli chodzi o samo uszkodzenie, samochód był uszkodzony z przodu, dokładnie to wymieniony został pas przedni z chłodnicami, kompletny zderzak, dwie lampy oraz maska. Reszta została w oryginale, poduszki nie były wystrzelone oraz napinacze pasów. Mercedes jest już na ostatnim etapie przed wydaniem pojazdu. Dokładnie zostały nam takie rzeczy jak pasowanie elementów, kodowanie lamp, wgranie polskiego menu, europejskich map. Dodatkowo na życzenie klienta zostaną przyciemnione tylne szyby oraz zostanie nałożona folia na dach, która bardzo fajnie skomponuje się z dachem panoramicznym tego samochodu. Jeśli chodzi o tył samochodu, nic nie było tutaj robione, nic nie było naprawiane, wszystko zostało w oryginale. Będzie tutaj jeszcze założona tylna lotka, która będzie polakierowana na czarny połysk. Myślę, że doda to bardziej agresywnego wyglądu temu samochodu. Patrząc na dół, na pewno rzuca nam się bardzo ciekawie wyglądający dyfuzor, jednakże jest to tylko i wyłącznie atrapa. Tak naprawdę te końcówki są zaślepione, a wydech można by było zobaczyć, gdybyśmy się schylili troszkę niżej. Przejdziemy teraz do środka samochodu i pokażemy kilka fajnych funkcji, jakie ten Mercedes posiada. Jeśli chodzi o interfejs, bardzo dużo się zmieniło w Mercedesie A-klasie. Nie mamy już analogowych zegarów, wszystko zostało zastąpione bardzo ciekawie wyglądającym interfejsem. Mamy do czynienia z dwoma wyświetlaczami, które wyglądają, jakby był tak naprawdę jeden, ale są to dwa osobne ekrany. Oba ekrany są dotykowe z regulacją od strony kierowcy oraz środkowego panela. Jeśli chodzi o środkowy panel, mamy tutaj dotykowego touchpada, który steruje środkowym ekranem. Oczywiście środkowy ekran również można sterować dotykowo. Wszystko działa bardzo płynnie. Przy odbiorze samochodu myśleliśmy, że jest to przełącznik do zmiany biegów, jednak nic bardziej mylnego. Wszystko odbywa się przy kierownicy. Tak samo mamy tutaj widoczne łopatki zmiany biegów, które bardzo fajnie komponują się z całością kierownicy. Jeśli chodzi o deskę rozdzielczą, jest ona bardzo ciekawie wykonana, z elementami drewna oraz skóry. Jeśli chodzi o tapicerkę samochodu, jest ona w bardzo ciekawym beżowym kolorze, w perforowanej skórze.
Mamy tutaj opcję podgrzewania oraz wentylacji foteli. Sterowanie oczywiście foteli automatyczne z pamięcią do ustawienia tych foteli. Jeśli chodzi o sufitkę, jest ona oczywiście czarna, nadająca fajnego kontrastu, panoramiczny dach, który oczywiście też optycznie zwiększa przestrzeń tego samochodu. Przechodząc jeszcze na moment do kierownicy, mamy tutaj opcję sterowania centralnego wyświetlacza oraz tego naprzeciw kierowcy. Samochód ma przejechane niecałe 3000 km, więc całość środków jest zachowana, jakby było z salonu. Jeśli jesteście zainteresowani importem takiego Mercedesa A-klasy, czy też innej marki modelu samochodu, zachęcamy do kontaktu telefonicznego poprzez naszego maila oraz Facebooka. A w tym odcinku to by było na tyle. Cześć!